Okej, moi drodzy, przejdźmy do partii Sadovsky Ortis. Partia...
No i co? Leci i poszedł tutaj wariant Sycyla i czarne stanęły bardzo dobrze. No w momencie, gdy białe mają tak pasywnie ustawione figury, skoczka na F, C trzy, D, gońca D.
Jesteś pewien, że widzisz tą samą pozycję co ja?
Sadovsky, tak?
Z Ortisem, no.
Co tu się dzieje? Ej, nie, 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 poczekaj. Wejdę jeszcze raz, bo tutaj <laughs> mogło się... Czekaj, czekaj, czekaj chwilę. No przecież oni grają drugą, drugą partię chyba. Też nie wiem, ty, może mi przełączyło na partię... Dobra, czekaj, zobaczę na streamie, co się dzieje. A no właśnie, Sadovsky Ortis, no to, ta sycylijska, no to o tym mówię.
No sycylijska, ale po jakich ruchach, Igor?
<laughs> Nawet nie zwróciłem na to, nie, nawet nie zwróciłem uwagi na to, że ty w tym
Pominąłeś pierwsze dwadzieścia posunięć. Widzowie, arcymistrz ma tak wywalone, nieważne jak do tego doszło.